Witajcie, dzisiaj sobie pozgadujemy influencerów po ich częściach ciała. Mm, Część ciała, zdjęcia w sensie, wybierała moja siostra. Nie wiem totalnie, czego się po niej spodziewać, bo to jest raczej K-popiara. Mam nadzieję, że nikogo z K-popu mi nie da, bo... Zaczynamy. Na pierwszy rzut usta. Czekajcie, muszę się im przyjrzeć. Nie jestem do końca pewna, przekonana, sorry, czkawkę mam, ale mam wrażenie, że to mogą być usta Friza. Co tak, nie wiem, na dole jest Maja, potem Wersow i chyba na końcu Friz. Miałam rację. Następne mamy nogi. To, że siostra poszalała. Na pewno zgadnę. Myślę, że to mogą być <laughs> nogi Marleny Sojki, chociaż nie jestem pewna. Mhm. Julia Żugaj. To jest oko i ja myślę, że tu nawet mogłabym z zamkniętymi oczami powiedzieć, chociaż nie, ale e, to jest oko Julity Różalskiej. Nie wiem, czy dobrze nazwisko powiedziałam. To jest talia. Mm, talia. Po włosach myślę, że tym razem może być Marlena Sojka. Jakieś zdjęcie, jak Kuba ją przytula, ale nie jestem pewna. Strzelam Marlena Sojka. Następne zdjęcie mamy pokazane włosy i to może być mylące. Teraz chyba Faustyna albo ma, albo miała takie włosy, ale może być to też chyba jakieś stare, stare zdjęcie Wersow, nie wiem. Strzelam, że Faustyna Fugińska. Faustyna. Mamy pokazaną kość żuchwy i szyję. Moja siostra jest nienormalna. <laughs> Nie wiem. Po prostu się poddaję, okej? Julia Wieniawa. Mamy zdjęcie brzucha. I myślę, żebym nie zgadła. O ile tego zdjęcia bym parę dni temu siostrę nie widziała. E, to jest zdjęcie Natsu, e, które dodała całkiem niedawno. Razi słońce. <laughs> Ogólnie to tyle. Bajo. A, i mam tyle punktów.